No cześć, jestem Neken i witam was w kolejnym filmie z Hello Neighbor Alpha 3. I mam nadzieję, że w tym odcinku uda mi się już całkowicie przejść tą grę, bo szczerze aż tak bardzo nie chce mi się w tą grę grać. Chciałem bardzo długo... A i tu przyjdzie. Okej. No i złapał mnie, kurde. Jakby ta gra nie była tak zwalona pod kątem movementu, to udałoby mi się coś zrobić, ale niestety to jest Hello Neighbor, to musi być wszystko zbugowane. Nie wiem, jak teraz się zastanawiam, to nie wiem, czy będzie mi się chciało ogarniać tę reszta tych alf tej gry, bo tak szczerze nie wiem, czy jest jakiś większy sens, żeby to ogarniać tak. Dobra, mogę kanapę ukraść? Nie, nie mogę niestety. Co mogę z tego pokoju ukraść, żeby można było wejść? A, przy okazji mogę sobie to odblokować, więc w sumie jak to będzie odblokowane. To jeszcze sobie wybiję. A, tylko właśnie. Niech to mi się rzuci. No kurde, wypadłem za okno i się powiem, dobra. Muszę teraz jeszcze raz jakoś tu wejść. Dobra, daj mi tu wejść, o. Jakieś kamery pikają, tylko... Znaczy nie wiem, czy jest sens je wyłączyć, bo tutaj nie ma tego przycisku, tak. To chyba trzeba główny generator wyłączyć, żeby to zaczęło działać. Dobra. Udaje mi się teraz przejść tutaj. I po tym filmie będę chciał powoli już myśleć nad nagraniem tego FNAF Security Breach do końca, żebym coś zaczął działać, bo teraz moja karta graficzna jest bardzo dobra, więc mam nadzieję, że teraz nie będzie żadnych problemów z tym. Tylko na tą chwilę chcę przejść sobie tę Hello Neighbor Alpha trójkę. Tylko właśnie, jakby ta gra nie była tak zbugowana pod każdym względem, to by było super. Dobra. Takie coś, jedno na drugiej. Może teraz uda mi się wejść. Nie, nadal mi się nie udaje. Kurde, no. Jakby jeszcze nie było tak ciemno w tym pomieszczeniu. Mogę tą latarkę sobie położyć, tak? No, przewróć się. A. Czemu ta latarka nie ma... Bez sensu, dobra. Zostawiam sobie do ekwipunku, bo mi zaraz zniknie i będzie problem. Dobra. Takie coś wezmę. Nie, nadal nie, bo potrzebuję trzeciego takiego kartonu jakiegoś. Albo może mu się uda tutaj. Dobra, udało mi się jakoś. Więc może jakoś tutaj mi się uda wejść. Coś tego typu? Dobra, udało mi się magicznie wejść tu. Co to? Tu gdzieś musi być ten łom magiczny, więc...
No to bardzo mocno muszę poszukać, bo podobno on tu będzie tylko. Gdzie on ma być? Nie no, ja nic nie widzę tutaj. Widzę tylko to, ale to chyba nie jest ten łom całkowicie. Nie, może sobie tu walnę tą lampę, żeby mi pokazała. Dobra, trochę jaśniej jest, więc jest bardzo dobrze. Co to jest? Aha, takie rzeczy tutaj są. Tutaj też nic nie ma? Tak, też nic nie ma. I gdzie ten łom jest magiczny teraz? A tu jest, dobra. Chodź tu. Mam teraz łom, tylko teraz nie wiem za bardzo, gdzie ja będę mieć tą kartę. Bo już nie pamiętam. Nie pamiętam w ogóle, kiedy ostatnio film nagrałem z tej gry. Mega dawno to było. Wezmę sobie to i teraz mam ten łom, więc polecę szybko mu ogarnąć te drzwi, żeby... Tylko daj mi tu wejść. Dobra. Idę skoczyć z okna, żeby się połamać. Gdzie on jest? A tu jest skubany, dobra. Spokojnie, bo on zaraz by tu do mnie wszedł, był problem mały. No w sumie już nie potrzebuję tego magicznego przedmiotu. I wezmę kapę sobie, rzucę ci kapciem o łeb. A, nie trafiłem nawet, bo tak zwalone jest tutaj branie rzeczy. Aha, jak biorę stół... Czy co to jest? Aha, czekaj, co? Czemu ja przecież w ogóle nie wiem? Nie wiem, mega dziwne to działa, ale dobra. Gdzie jest ten tykacz? Tego tykacza sobie tu wezmę. Nie wiem, czy to będzie tak działało, czy to go zwoła, czy nie wiem, co się ma stać. Daj mi ten stół. Dobra. No muszę ogarnąć tak, żeby on zaczął chodzić tutaj. To się właśnie zadziwia 5 razy naraz. Spokojnie, spokojnie tutaj, spokojnie. Dobra, będę musiał jeszcze mu przejść tutaj na górę, żeby zobaczyć, gdzie ta karta jest, bo ja całkowicie nie pytam, gdzie ona jest. To właśnie on wchodzi do domu i to jest ten problem największy. Może jak ci prąd wyłączę, to coś da? Dobra, zdenerwował się lekko i teraz mam nadzieję, że on zacznie chodzić poza domem. Nie, on się po prostu tutaj jakoś rage'uje.
Mogę lornetkę? Nie. Full tylko co mi się dzieje? Co ja robię z tą klapą? Nie, on się chyba źle czuje, jak mi się wydaje. Dobra, gdzie ty jesteś teraz? To w ogóle jakiś klej sobie lewituje? Jak gdyby nic. Dobra, zbiję sobie to okno i teraz... No mówię, chcę wywołać, żeby on zaczął chodzić poza domem. Jak zacznie chodzić poza domem, to będzie sukces dla mnie, bo będę mieć czas, żeby wejść mu do środka. Tylko właśnie nie wiem za bardzo, co mam sprawić, żeby ten tykal zaczął działać. A tu jest, dobra. On jest tak ciemny, że dosłownie nic nie widać. No mam nadzieję, że zaczniesz chodzić poza domem, bo wtedy będzie dla mnie idealną sytuacją to. Tylko właśnie, on kurde nie chce chodzić, to jest ten problem. Mogłem tam na jolo wejść, ale nie wiem, czy jest większy sens tego, no. Mam nadzieję, że ty po prostu tam wejdziesz jakoś. No właśnie. Jakim cudem on mnie zobaczył, że jeżeli on tam był w korytarzu, ja dopiero co wchodziłem. Nie powinien mnie zobaczyć, właśnie. Tak zwany jest AI tutaj, to jest ten problem. Mogę wyjść? Kurde. Czemu ja nie mogę wejść tu na klapę? Nie wiem, skakanie jest tak zepsute w tej grze. To jest samo jak z movementem ogólnie, no. Ale dobra. Gdzie ty jesteś? Dobra. Nie ma teraz tych, tylko teraz potrzebuję tej karty, więc łom niech sobie tutaj poleci. A ja muszę ogarnąć jeszcze sobie jakieś pudełko razy jeden, żeby móc wejść. Tylko teraz nie wiem, gdzie ta karta była, tak szczerze, nie wiem. Chyba była tam na górze? No właśnie, tylko on mi tak zobaczy, że mnie nie zobaczy. A widzisz, cwaniaczku, ja ci tutaj wyrolowałem i sobie teraz pójdę z innej strony. I to się nazywa po prostu skill. Dobra. Udało mi się tutaj uciec. A muszę jeszcze się dostać tam na górę. Jak ogarnę sobie tą kartę, to już będzie chyba koniec, bo już wszystko tak naprawdę co mam do ogarnięcia, to już ogarnąłem. No właśnie, kurde, on tu jest.
Dobra. Nie wiem, w sumie ta mechanika rzucania klejami jest mega useless dla niego, tak szczerze, bo on po prostu z tymi klejami w ogóle on tak naprawdę nic nie daje te kleje. Może raz na jakiś czas wylądują tam, gdzie ja jestem, ale tak to nic nie robią. Dobra. No i właśnie, wyspotował mnie. Nie wiem w ogóle, jak mnie wyspotował, jakby. No był tam poza domem, ale nie wiem, jak mnie zobaczy. Właśnie tak dziwnie działa to spotowanie jego. No on musi wejść do środka domu, żebym mógł mu wejść z podwórka. Ale coś kojarzę, że ta karta gdzieś tam leżała po prostu wolno. Wiesz, co ty robisz? Chciał zamknąć drzwi, a wszedł chyba w nie. Albo ta pułapka mu blokowała. Tylko właśnie, kurde, on zaczął patrolować tę okolicę, a ja teraz nic nie zrobię za bardzo. Nie, mogę poczekać, aż on po prostu zejdzie z tej drugiej strony i będzie w tym kierunku od tego domu i wtedy nie powinien mnie zobaczyć z logiki, ale dobra, to jest Hello Neighbor i zbugowany pod każdym względem produkt. I co on robi tam? Nie, on po prostu przeszedł sobie i... Właśnie nie wiem, jaki ma sens takie patrolowanie tej okolicy, nie wiem. No muszę się jakoś tutaj dostać. On teraz będzie w tych okolicach domu. Więc mam nadzieję, że uda mi się szybko to ogarnąć. Dobra, może teraz jest to ten czas, czy on gdzieś tutaj będzie czekał? Daj mi to wejść. Dobra. To jest bardzo dobrze, teraz sobie mogę tu wejść. Dobra, jest git. Co to jest? A, to jest ta instrukcja. Teraz gdzie ta karta mogła być? Mogę się... O, to mogę patrzeć przez to. No nie wiem, jak zaaktywować, żeby to się przesunęło, bo to chyba... Co to jest? Co to jest? Nie, bo to... Coś tu kurde wystaje. Nie, jak rzuciłem stołem, bo to się nic nie stało, ale dobra. O, tu jest ta karta, dobra. No wiedziałem, że ona będzie tu leżała. Daj mi to. Dobra. I teraz brakuje mi tylko postawienia tej karty i ja przejdę wreszcie tą grę. Więc teraz po prostu przez okienko jakieś wyskoczę.
Nie wiem, gdzie on jest w sumie, ale... Mogę niby na jolo tam wejść do domu i ogarnąć tylko. Gdzie ty jesteś? Dobra. Bajo jajo wychodzę. Kurna, otwórz te drzwi. No nie no! Grok... Co to jest? A, deska to jest dobrze. Czekaj, muszę to przestawić. Kurde. O! Flashbang! Gdzie ja jestem? Co płaczesz? Muszę sobie podkręcić to. Co płaczesz, dziadu jeden? A, kurde, A nie, rzuciłem go. <laughs> Rzuciłem go tam po mordzie tym pudełkiem. Dobra, udało mi się przejść Hello Neighbor Alpha trójkę. I to tyle jest, dosłownie, to jest tyle. Zero kacenki, zero nic, on po prostu płacze. No to płacz, dobra. Do zobaczenia w... Aha. Ej, co się tam dzieje? Mogę cheaty jakieś odpalić? Bo tu się jakieś cheaty da odpalać. Nie wiem. Nie da się. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Nie wiem w sumie, z czego będzie kolejny film. Może uda mi się ogarnąć FNAFa Security Breach, żebym go ogarnął, ale tak to nie wiem. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!